Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy włączyć tryb odzyskiwania w iPadzie Mini dwa tysiące dwudziestym czwartym, czyli tak zwany Recovery Mode. Aby z niego skorzystać, będziemy potrzebować dwóch rzeczy. Pierwsza to kabel U S B. Musimy podłączyć naszego iPada do komputera, niezależnie od tego, czy jest to MacBook, czy komputer z Windowsem. Musimy po prostu podłączyć nasz tablet do niego. Następnie na naszym komputerze musimy mieć aplikację iTunes bądź program iTunes. Jeżeli korzystamy z Windowsa, to musimy pobrać tę aplikację. Znajdziemy ją na przykład w sklepie Microsoft. Natomiast w przypadku MacBooków, no to prawdopodobnie tę aplikację już macie zainstalowaną. I następnie możemy skorzystać z następującego skrótu klawiszowego. Jeżeli w razie Wam, e, wyskoczy komunikat, czy ufać temu komputerowi, to oczywiście naciskamy zaufaj. I następnie robimy następującą rzecz. Naciskamy przycisk od podgłośnienia, następnie od wyciszenia i następnie przytrzymujemy przycisk, e, górny od zasilania i trzymamy go, dopóki nie zobaczymy menu, e, właściwie ekran z trybem recovery. Czyli tak, podgłośnienie, jeszcze raz zaczniemy, podgłośnienie, przyciszenie i następnie przytrzymujemy przycisk od zasilania. I tak jak wspomniałem, trzymamy tak, dopóki nie zobaczymy Recovery Mode. Jeżeli zgaśnie nam ekran, to dalej trzymamy, e, nasz palec na tym przycisku, zgaśnie nam ekran, dalej trzymamy. Widzimy logo Apple'a, dalej musimy trzymać nasz przycisk. I za chwilę, proszę bardzo, mamy właśnie, e, tryb odzyskiwania. Tak on właśnie wygląda. I w zasadzie to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.